Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Viacheslav Zarutskii, uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam tu w Polsce na ochronę międzynarodową.
W zeszłym tygodniu Rosjanie rozpoczęli kolejną ofensywę na region Charkowa. Zdobyli kilka małych wiosek w strefie neutralnej i próbują kontynuować ofensywę na Charkow. Ze względu na ofensywę na region Charkowa rosyjskie wojsko musiało ponownie użyć lotnictwa do niszczenia celów naziemnych. Ale jest jeden problem. Ponad 20 razy na terytorium Białgorodu w Rosji doszło do przypadkowych zrzutów bomb przez rosyjskie samoloty. Nie rozumiem, dlaczego mają z tym problem, ale bomby przypadkowo odrywają się od rosyjskich samolotów, zanim samolot dotrze do celu. Taka sama sytuacja miała miejsce dzisiaj. Rosyjskie wojska w tle ataku na region Charkowa zaangażowały myśliwiec, który przypadkowo uwolnił bombę wcześniej. Więc bomba spadła na budynek mieszkalny i zniszczyła 40 mieszkań. Po tym jak ratownicy przybyli na miejsce i zaczęli wyciągać ludzi spod gruzów, spadła na nich betonowa belka, która znajdowała się na najwyższym piętrze.
Твою концовку.
Mieszkańcy Białgorodu są bardzo niezadowoleni, że rosyjski rząd ukrywa prawdę przed całym krajem. Rosyjskie media twierdzą, że Ukraina przeprowadziła atak rakietowy na Białgorod, ale rosyjska obrona powietrzna broniła miasta i zniszczyła wszystkie ukraińskie rakiety lecące w kierunku Białgorodu. Na pytanie więc, co wysadziło ten budynek, Ministerstwo Obrony odpowiedziało, że nie był to duży fragment ukraińskiego pocisku, który Rosjanie zniszczyli, gdy pocisk był jeszcze na niebie. Więc to wybuchła tylko mała część pocisku. Dobra, pokażę ten fragment jeszcze raz. Tak według rosyjskiego Ministerstwa Obrony eksploduje niewielka część trafionego pocisku. Najbardziej śmiesznie i głupie w oświadczeniu rosyjskiego Ministerstwa Obrony jest to, że ich słowa przeczą samym sobie. Według państwa rosyjskiego Ukraińcy ostrzelali Belgorod, a Rosjanie zestrzelili ukraińskie rakiety nad miastem. Ale w takim razie pytanie brzmi, jak to się stało, że pocisk nadleciał od strony Rosji w kierunku Ukrainy? I początkowa eksplozja w domu była od strony Rosji, ponieważ to tam okna domu pękły od eksplozji, podczas gdy po wewnętrznej stronie domu okna mieszkań są nienaruszone.
To znaczy, według rosyjskiego Ministerstwa Obrony, Ukraińcy wystrzelili rakietę, rakieta poleciała w kierunku Rosji, następnie obróciła się o 180 stopni i poleciała w kierunku Ukrainy, a następnie wysadziła budynek mieszkalny. Wielu ludzi zauważyło również, że w ogóle nie słyszeli żadnego samolotu ani pocisków. Owszem, było kilka strzałów na horyzoncie, ale ponieważ to jest Bełgorod, to zdarzy się tam codziennie. A mieszkańcy tego domu donoszą, że była cisza. A potem nastąpiła eksplozja pod domem. Zwykle ludzie w Rosji kojarzą takie eksplozje z atakami terrorystycznymi, które Putin zorganizował sam na początku swojej kariery przy pomocy sił FSB. Oto na przykład zdjęcie zrobione po tym, jak Putin i jego ekipa wysadziło domu 24 lata temu. A to jest zdjęcie, które zrobili dzisiaj. Wielu mieszkańców Białgorodu zwraca uwagę, że FSB mogła przeprowadzić podobny atak terrorystyczny, tak jak wtedy, aby ofensywę w kierunku Charkowa uzasadnić zemstą. Po tym, jak lokalni mieszkańcy Białgorodu zaczęli mówić o tej teorii w internecie, prorządowe media natychmiast opublikowały rozmowę głosową z mieszkańcem wysądzonego domu. Na tym nagraniu słychać, jak on mówi, że rzekomo słyszał wiele eksplozji daleko od swojego domu, a następnie eksplozje zaczęły się zbliżać, a następnie nastąpiła eksplozja w jego domu. Jego oświadczenie wydaje się bardzo dziwne, ponieważ w mieście nie było żadnych eksplozji przed wybuchem domu.
Сработала сирена. Зашли в подъезд, на первом этаже стояли, ну, между этажей. И начались прилеты. Сначала хлопки были, ну, вдалеке где-то, потом ближе, ближе, ближе. И два сильных хлопка было, и у нас в подъезде полетели стекла. Хлопки закончились, вышли на улицу, кумар очень сильно стоял, дым, гарь, вот это все. Подумали, что сначала в бассейн просто прилетело. Прошло, наверное, несколько минут, ветер разогнал этот дым, вот гарь. И увидели, что соседний подъезд обрушен. В первую очередь кинулись, начали помогать людям растаскивать машину, чтобы техника спасательная могла подъехать.
Natychmiast po eksplozji tego domu wojska rosyjskie kontynuowały ofensywę w kierunku Charkowa, a ukraińska policja i wojsko rozpoczęły ewakuację wiosek w pobliżu Charkowa, aby ludzie nie znaleźli się ponownie pod okupacją rosyjskich faszystów.
Сьогодні 12.05.2024 року. Ситуація в місті погіршилася. Місто майже зруйноване, людей майже не залишилося. Евакуюємо остатки. Ось дивіться, центр.
Якщо є можливість, люди, виходьте на суспільно відомі місця і вас будуть наряди проїжджати мимо і забирати. Набирайте, будь ласка, на 102.
Эвакуируемся.
Вовчанськ обстрілюють безперебійно. Дрони. Он собака! Зараз цивільних от волонтери забирають. Безперебійно. Безперебійно летять дрони. Собака не дається ловити, не можуть її забрати. Просто при нас впав FPV. Прямо сюди летять снаряди. Зараз будемо виїжджати звідси, бо все близько і близько, дуже небезпечно. Що цікаво, що в Вовчанську люди вже були під окупацією російської армії, і сьогодні вони не хочуть. Я бачу, як люди масово намагаються виїхати звідси. Тут не тільки обстріли, але й той же страх окупації.
Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że służby ratunkowe donoszą, że są ludzie już zabici i ranni. Wielu rannych i wielu ludzi pozostaje pod gruzami. Ale przedstawiciele rządu donoszą, że nikt nie jest ranny i nikt nie umarł. Jak zawsze, to, co się wydarzyło, bardzo różni się od tego, co mówią władze. Ale ludzie w Rosji są gotowi uwierzyć we wszystko, co powie im Putin, nawet jeśli widzą prawdę na własnym podwórku.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na mój Patronite i do widzenia wszystkim.